Bartosz Goździeniak przedstawia Myślę i mówię. Kurs gramatyki języka angielskiego. Część siedemnasta. Czas gramatyczny Past Continuous. Użycie. Witam. Dziś opowiem Wam o tym, kiedy używamy czasu gramatycznego Past Continuous. Oczywiście wtedy, gdy mówimy o przeszłości, past time. A zatem, gdy mówimy o przeszłości, past time, zadajmy sobie pytanie, kiedy dana czynność się wydarzyła. Jeśli odpowiedź to albo przez dłuższy czas, albo w dokładnie określonym momencie, użyjemy czasu gramatycznego Past Continuous. Nadmienię, że czas ten nie informuje o tym, czy czynność została dokonana, czy nie, lecz o tym, że trwała, wydarzała się. Czasu gramatycznego Past Continuous użyjemy wtedy, gdy mówimy o przeszłości, past time, a czynność albo trwała dłuższy czas, albo w dokładnie określonym momencie. I was reading a book for three hours. Czytałem książkę przez trzy godziny. Dłuższy czas. You were driving all day yesterday. Prowadziłeś cały dzień wczoraj. Dłuższy czas. Yesterday at three p m she was playing the guitar. Wczoraj o piętnastej grała na gitarze. Dokładnie określony moment. Last week he was sunbathing on a beach. W zeszłym tygodniu opalał się na plaży. Dłuższy czas. It was raining last Monday. Padało w zeszły poniedziałek. Dłuższy czas. Last Tuesday at eight a m we were swimming. W zeszły wtorek o ósmej rano pływaliśmy. Dokładnie określony moment. You were dancing all night. Tańczyliście całą noc. Dłuższy czas. They were talking and talking and talking. Gadały i gadały i gadały. Dłuższy czas. Zwróćcie uwagę, szczególnie w ostatnim przykładzie widać, że czynność w past continuous trwała i trwała i trwała. Mam też nadzieję, że na powyższych przykładach zaobserwujecie także formę czasownika w past continuous. Opowiem o niej dokładniej w kolejnej części. Jak zawsze na przykładzie czasownika work, pracować. Serdecznie zapraszam. To wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i do usłyszenia.